Samovolka to już kolejna odsłona festiwalu animacji, jaki odbył się w Chorzowie na ulicach Wolności, Jagiellońskiej i Sienkiewicza. Teatr uliczny, warsztaty plastyczne i muzyczne, pokazy tańca i koncerty to tylko część atrakcji, jakie czekały na gości wydarzenia.
Samovolka to festiwal animacji realizowany od kilku lat, e, polegający na działaniach animacyjnych na ulicy, konkretnie na ulicy Wolności, na ulicy Jagiellońskiej, na ulicy Sienkiewicza, e, który ma pokazać, że przez takie działania animacyjne realizowane z przechodniami, ludźmi, którzy są akurat na ulicy Wolności, możemy no, jakoś doprowadzić do relacji między mieszkańcami, doprowadzić do tego, że ta ulica przynajmniej jednego dnia ożywa, staje się takim ciekawym i fajnym miejscem do spędzania czasu. Mamy nadzieję, że ten jeden dzień, którym dajemy taki przykład, jak mogłaby ta ulica wyglądać, zaprocentuje w tym, że ktoś za nami pójdzie w ślad i będzie ożywiał ją innym, w innych dniach, w inny sposób. I że ta ulica po prostu, jeżeli już nie jest deptakiem handlowym, to stanie się takim miejscem społecznym. Przy okazji festiwalu organizuje się tutaj już drugi raz festiwal organizacji pozarządowych. Mieszkańcy mogą zobaczyć, jakie organizacje są aktywne w naszym mieście. Myślę, że będzie ich coraz więcej z biegiem lat. Myślę, że gdzie, jeżeli nie w centrum miasta, miałyby się te organizacje pokazywać.
Jednym z punktów samowolki były wystawy meksykańskiego plakacisty Julio Broca.
Oprócz samowolki jest jeszcze także festiwal plakatu Plakat Fest, który jakby włączył się w całość imprezy, czy dostał taką możliwość, żeby też można było pokazywać w trakcie samowolki plakaty. Naszym gościem tym razem jest Julio Broca, meksykański artysta oraz socjolog. Przyjechał do nas specjalnie z wystawami, dwiema, które prezentowane są, jedna w Galerii Brama, czyli tak jak zazwyczaj dzieje się podczas Plakat Festu, a druga w tej nowej przestrzeni, która w zasadzie jest moją pracownią, ale też ma te możliwości bycia otwieraną co jakiś czas jako przestrzeń galeryjna.
Pod koniec dnia na scenie rozstawionej pod gmachem poczty u szczytu ulicy Wolności wystąpili O S T R, Otsochodzi oraz Grubson.
M C nawijają tak, że się tego nie da słuchać, jakby podpieprzali teksty od Zenka Martyniuka. Wielu mówi, że już nie ma prawdziwego rapu teraz. Jarali się jak tęcza na placu Zbawiciela.
Jedna miłość Chorzów, dla wszystkich prawdziwych, dla wszystkich ludzi dobrej woli, jedna miłość.
Dobra misja to nie przypadek, ciężki u mnie to nie statek, same dziki na pokładzie.
Witam serdecznie, kochani. Wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, zdrówka przede wszystkim, miłości, pokoju i szacunku. Od Grubsona i całego Sanepid dla całego Chorzowa. Pokój!
Yeah, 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 yeah. Oh yeah. Yeah, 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 yeah. Oh yeah.
Czuję się super fajnie.